Moje drogie panie z Douglasa, ja wiem, ja wiem, że wy mnie tu obserwujecie i chciałam wam powiedzieć, że to, co zrobiłyście na ostatnich zakupach mojego misiaczka u was, jest nieakceptowalne. Totalnie jest nieakceptowalne. No ale większość tutaj osób nie wie, co się stało, więc ja zaraz opowiem, bo ja nie mogę tego przemilczeć. Takich rzeczy się nie przemilczywuje. Jak panie z Douglasa myślą, że są bezkarne, to nie. I zaraz sobie to wyjaśnimy. Posłuchajcie. Mój misiek był ostatnio na zakupach, tak? W Douglasie. Przychodzi do domu z wielką torbą. Stawia sobie tą torbę, zaczyna rozpakowywać. Ja mówię, o, byłeś w Douglasie, co tam kupiłeś dla mnie? A on, wiecie co mówi? Dla ciebie nic. Nie mówiłaś, że coś chcesz. I teraz ja się pytam, moje drogie panie z Douglasa, jakim prawem wypuściłyście mojego misiaczka ze sklepu, z własnego sklepu, ale ja wiem, że wy mnie obserwujecie i wypuściłyście go ze sklepu bez niczego dla mnie, bez żadnego prezentu. I on do mnie jeszcze mówi, że ja dziwna jestem, bo ja nie powiedziałam, że coś potrzebuję. Ja mówię, a powiedziałeś mi, że jedziesz do Douglasa? Ja nie wiedziałam, że on jedzie do Douglasa, więc nie powiedziałam mu, jaka jest moja lista zakupów. Ale jak wy go zobaczyłyście tam w tym sklepie, to co on z zaskoczenia was wziął? Ale mówię, spokojnie, Zolina. Spokojnie, Zolina, popełniły błąd. Wyjaśnij tą sytuację, powiedz im, co chcesz i następnym razem mu coś wcisną z tych rzeczy. Ja jestem wyrozumiała, ja mam dużo cierpliwości do ludzi, dlatego, moje drogie panie z Douglasa, proszę, tutaj macie listę rzeczy, które ja bym sobie aktualnie teraz chciała, żeby misiaczek mi kupił i proszę go chociaż jedną rzecz podczas każdych zakupów, a wiem, że jest u was często, i po jednej rzeczy proszę mu do tego koszyka sobie tam włożyć dla mnie, tak? Żeby mi się to więcej nie, nie powtórzyło, że on wychodzi bez zakupów dla mnie. Jak w Douglasie mężczyzna i, i, i bez niczego dla żony. To w ogóle marketingowo, marketingowo to powinna być opcja. Jest mężczyzna w Douglasie, proszę, tu są produkty dla żony. Taka wystawka, że jak mężczyzna nie wie, co kupić żonie, to powinniście mieć specjalną półkę dla żony. Wiralowe tam rzeczy, teraz wiralowe są te wszystkie produkty nowe Yves Saint Laurent. Ja je poproszę. Każda żona ro- lubi wiralowe kosmetyki. Koniecznie przy kasie taka półka dla żony. I, i, i sprzedaż obrotów jakby w ogóle yy, wzrosła tych produktów? Ja jestem żoną i ja nic nie dostałam? On poszedł do Douglasa i nic mi nie kupił? Przecież to, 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 to w ogóle możecie rozwód spowodować. Takim swoim zachowaniem, nie wciskaniem mu nic dla mnie. Najlepiej to by było. Taka półka w Douglasie, ona się powinna nazywać Zolina poleca dla żon. Albo, albo niech się nazywa hashtag dziewczyny Zoliny. Ile mnie tu osób ogląda? Ile mnie tu osób ogląda? I by po prostu wysłały: misiek, idź do Douglasa, tam jest specjalna półka dziewczyny Zoliny i tam z tej półki proszę mi coś kupić. I by poszedł i by kupił. Jak to obroty by wzrosły? W marketing to wy nic nie umiecie, Douglas.
Nic. Żeby mi to było ostatni raz. Bo ja w końcu się zdenerwuję. Bo ja się w końcu zdenerwuję. Bo ja teraz to ja jestem jeszcze spokojna. No wszedł i wyszedł. No wiecie, kupił sobie parę rzeczy, perfum se nakupował i zadowolony, bo nic nie powiedziałaś. A ja? Kosmetyki mi się kończą, ja już nic nie mam, tam raptem piętnaście jakichś bronzerów tylko mi zostało, a nowego żadnego nie mam. Żadnego nowego bronzera, żadnego nowego różu od miesiąca nie kupiłam, nic. I on sobie perfumy kupił, a, a, a pani go wypuścił. No pani go wypuścił, no skandal. Nie wiem, proszę mi tu jakiś namiar dać yy, na te siły wyższe w Douglasie i ja to bezpośrednio wyślę do sił wyższych w Douglasie, bo to, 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 to bez takiego apelu ogólno, ogólnopolskiego to w ogóle nie powinno, to powinny yy, wszystkie portale plotkarskie powinny o tym napisać, że się influencerka zdenerwowała. I tyle. I dziękuję. To tak nie będzie. To tak nie będzie. No już nawet pomadka mi się kończy i co? I nawet tego mi nie kupił. Nawet tego!